Szczęść Boże wszystkim bardzo serdecznie. Kilka dni temu zakończyła się elbląska pielgrzymka piesza. Jest fajnie, jest super. Na stopach mam jeszcze kilka dziur po bąblach, jakieś tam jeszcze inne małe rzeczy na nogach, których nie planowałem mieć, ale generalnie doszliśmy do Częstochowy. Jak to było bardziej szczegółowo, to będzie w najbliższym filmiku. Obecnie jestem na urlopie. Jest super. Jestem w Warszawie, w domu rodzinnym. W ogóle mama i tata kazali Was serdecznie pozdrowić, więc czujcie się bardzo serdecznie pozdrowieni. No ale jest miło. Dzisiaj, teraz jest niedziela, nagrywam to wszystko w domciu przez telefon, dlatego może taka nie inna trochę jakość, ale chcę Wam trochę powiedzieć na temat dzisiejszej Ewangelii. Tytułem wstępu, drodzy, na świecie są osoby, które są deistami. Mówiąc tak najprościej, to takie typy osób, które uważają, że Bóg mnie olał. No i oni uważają, że Bóg być może istnieje, właściwie raczej uważają, że na pewno istnieje, tylko że stworzył świat, a potem zajął się swoimi sprawami. I to jest taka koncepcja boskiego zegarmistrza, że jakaś siła, jakieś wyższe stworzenie stworzyło wszystko tak, żeby zaczęło funkcjonować, no a od tamtej pory to <laughs> generalnie sobie tak siedzi, patrzy i ani mu się śni cokolwiek zrobić. No i nie mają sensu modlitwy, nie mają sensu żadne prośby, bo co ma być, to będzie, co tam sobie Pan Bóg wykombinował, to i tak się stanie, więc po co prosić, po co modlić, bo on i tak na nas ma wywalone. E, musisz sobie radzić sam, a jak sobie nie poradzisz, to nie pomoże ci żaden wyższy Pan. To tak można w skrócie powiedzieć. Twierdzą deiści. A dzisiaj w Ewangelii jest taki fragment, który trochę to jednak każe zakwestionować. Posłuchajcie. Kobieta kananejska, wyszedłsza, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Kobieta z chorą córką widzi, o, idzie Jezus i myśli sobie, no, on mi pomoże, więc drze się. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Kobieta się wdziera, płacze, a on nic. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. No panie, szefie, no zobacz, idzie taka, drze się non stop. No powiedz jej coś, żeby się przymknęła, bo to tak trochę denerwujące i ludzie strasza. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Mam ważniejsze sprawy. Panowie, no my tu mamy plan, który jest do zrealizowania. Musimy pomóc Izraelitom trochę zmądrzeć i odkryć prawdę o Bogu. No nie będziemy teraz się zajmować jakąś tam drącą się kobietą. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a, rzuca, a rzucać szczeniętom.
No kobitka gada, Panie pomóż, a on mówi, dziewczę, no teraz to nie jest ten moment. Miała pełne prawo poczuć się przynajmniej lekko olana. E, A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Czyli nie przestaje prosić. Pan Jezus okazuje się no, trochę mniej taki błyskawicznie działający niż się spodziewała, ale błaga, ale prosi. I wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Kobieta na początku darła się, prosiła. Jezus mogła tak śmiało poczuć, trochę ją olewa, ale ona się nie zraża, prosi dalej i ostatecznie jej córka odzyskuje zdrowie. Nie zostaje przez Pana Boga olana. Drodzy, yy, wczoraj były uroczystości setnej, były setne, nie, to była dokładnie tak, była chyba dokładnie, o, setna rocznica cudu nad Wisłą, nad Wisłą, czyli Bitwy Warszawskiej. Yy, warto wiedzieć, że yy, wojna polsko-bolszewicka zaczęła się już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku od ataku wojsk radzieckich na Wilno. I wtedy to był taki moment, że ludzie byli bardzo zmęczeni wojną. Nikomu się już nie chciało ani walczyć, ani strzelać. Każdy marzył o tym, żeby po pierwszej wojnie światowej choć trochę było normalnie. Ludzie byli przerażeni, ludzie byli wyniszczeni, ludzie naprawdę chcieli już od tego wszystkiego odpocząć. I wchodzą Rosjanie i wszyscy się modlą: Boże, znowu to samo. Jezu, no co się dzieje? No przecież ile można? I proszą, i błagają o pokój, pokój w Polsce. A Rosjanie nawalają, idą i napierdzielają, no, przepraszam, nacierają, tak będzie chyba dużo ładniej powiedziane. No i nasi się cofają, uciekają i wszyscy modlą się: Panie Jezu, znowu, ale dlaczego? Zrób coś z tym. I co? I cisza. I Rosjanie idą dalej, dalej i dalej. Aż dochodzą pod Warszawę. I już mało kto wierzy w to, że Polacy się obronią. Piłsudski w przededniu powiedział, to już wszystko w rękach Boga. Wódz francuski mówił, że bardziej niż sztuka wojenna, teraz to już trzeba liczyć na modlitwę, bo dysproporcje między polskimi siłami a radzieckimi były ogromne. Polska w ogóle wtedy mogła tam zmobilizować chyba maksymalnie dziewięćset tysięcy żołnierzy, Rosjanie pięć milionów. I takie były wtedy realia. I drodzy, przed tą bitwą warszawską naprawdę było już strasznie. Ale co? Polska na kolanach. Na Jasnej Górze biskupi prosili o wstawiennictwo Maryi. W Warszawie chyba w każdym kościele były organizowane adoracje Najświętszego Sakramentu, były odmawiane litanie, sprawowane Eucharystie. Rodzi- roz- polscy Ci specjaliści od zagłuszania zagłuszali radzieckie rozgłośnie, czytając fragmenty Pisma Świętego. Wszyscy prosili: Boże, weź w końcu pomóż. I co? I w końcu Pan Bóg pomógł. Mimo że Rosjan było dużo więcej, udało się. Rosyjscy żołnierze wzięci do niewoli opowiadali, jak to właśnie ponad głowami Polaków widzieli właśnie jakąś panią w niebieskiej sukni, jak to właśnie nie mogli trafiać, bo ta Maria ich rzeczywiście ogrania, otaczała szczególną jakąś opieką. Mimo że było naprawdę dużo więcej sprzętu i żołnierze po stronie rosyjskiej, Polacy odparli uderzenie. Historycy powiedzieli, że to była jedna z osiemnastu najważniejszych bitew w historii ludzkości. I że Polacy powinni to przegrać, ale jakimś cudem naprawdę udało im się zwyciężyć. I mimo że od tego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego wydawało się, że Bóg milczy, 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 to w tym najważniejszym momencie okazało się, że Pan Bóg był przy naszych i pomógł to wszystko jakoś tam uratować. I drodzy, teraz jest pandemia, ludzie też modlą się, pielgrzymki przyszły do Częstochowy, są adoracje, msze święte, modlitwy i niektórzy już mówią, no ewidentnie Bóg na to wszystko ma wywalone, ewidentnie on nas zapomniał. A On nie ma wywalone, On nas nie zapomniał, tylko trzeba czekać, modlić się i czekać, aż w końcu wszyscy się dziwimy, jak pięknie Pan Bóg w tym wszystkim zadziała. Jak? To już Pan Bóg jeden wie, ale módlmy się, bo to naprawdę działa. Amen.